Cześć!
Cześć, tu Gosia.
I Dawid z kanału Chelicery. Witamy Was w odcinku specjalnym na tysiąc subskrypcji. Dziś będziemy oceniać Wasze terraria. Zapraszam!
Dostaliśmy od Was bardzo dużo zdjęć. Bardzo dziękujemy za wszystkie, ale niestety ze względu na ich ilość nie będziemy w stanie pokazać ich wszystkich, bo odcinek musiałby trwać pół dnia. Z tego powodu wylosowaliśmy osoby, których terraria pokażemy. Jeżeli tym razem nie pokazaliśmy Twojego terrarium, to się nie martw, bo na pewno zrobimy więcej odcinków z Waszymi terrariami. No to zaczynamy.
Pierwsze terrarium, jakie dziś zaprezentujemy, wysłała nam Justyna. Justyna napisała nam, że jest to jej pierwsze terrarium i mieszkają w nim gekony płaczące. Gekony te są naprawdę malutkie, więc takie kijki bambusowe, jakie tutaj widzimy, w zupełności wystarczą im do przemieszczania się po terrarium.
Super, że zasadziłaś też tutaj żywe roślinki. Mamy tutaj trzykrotkę, fitonię, fikusa i jest też jakaś oplątwa. Jest też tutaj tło. Wydaje mi się, że jest to tło z pianki pokryte włóknem kokosowym. Jest też tuba korkowa. Ogólnie terrarium wygląda bardzo estetycznie. Bardzo fajnie, że znalazły się tutaj żywe rośliny.
Hmm, jedyne co tutaj mógłbym zmienić, to dodałbym coś tutaj na dole. Może jakąś tubę korkową, albo jeszcze może jakąś roślinkę. Ale tak poza tym to terrarium jest naprawdę super, bardzo nam się podoba. Kolejne terrarium dostaliśmy od Mikołaja. Mieszka w nim dorosła samiczka Chromatopelma cyaneopubescens. Mikołaj również napisał nam, że jest to jego pierwsze terrarium, jakie kiedykolwiek zaaranżował. I szczerze to jesteśmy w szoku, bo terrarium wyszło naprawdę genialnie.
Tutaj mamy tło z liścia bananowca, lianę i tubę korkową, o której chromatopelma będzie mogła zaczepiać swoją pajęczynę. Mamy tutaj też na przykład suszony lotos i różne korzonki. Nawet samo podłoże wygląda bardzo ciekawie, bo jest zróżnicowane. Mamy tutaj torf kokosowy, wermikulit i trochę chipsu kokosowego.
Hm, tak prawdę mówiąc, to chyba nic tutaj byśmy nie zmienili. Naprawdę bardzo nam się podoba. Jedynie jesteśmy ciekawi, jak to terrarium będzie wyglądać po tym, jak chromatopelma zacznie je pajęczynować.
Może przyślesz nam jakąś aktualizację?
Od Gabriela dostaliśmy zdjęcie pojemnika, w którym mieszka Lasiodora parahybana. Jest to przejściowy pojemnik, więc nie było tutaj zbyt dużo miejsca na dekorację.
Pojemnik wygląda przede wszystkim bardzo schludnie i jest w nim wszystko, czego pająk potrzebuje, a to jest najważniejsze. Zresztą znalazło się tutaj kilka elementów wystroju, takich jak porosty czy suszone liście. Jest też kawałek korka, który służy za kryjówkę. Całość wygląda naprawdę estetycznie, a pająk ma bardzo dobre warunki. Jak na przejściowy pojemnik, to jest naprawdę bardzo fajnie wykonany.
No dobra, to czas na kolejne terrarium, a raczej tubę hodowlaną, którą przysłał nam Radek. Zdjęcia tuby zostały zrobione, zanim zamieszkała w nim chromatopelma. I musimy przyznać, że zrobiły na nas duże wrażenie.
Pierwsze, co tutaj oczywiście rzuca się w oczy, to czaszka kozła sarny. Obok niej leży nabój, co dodaje tutaj super klimatu. Znalazły się tutaj też gałązki z porostami i dużo innych elementów wystroju. Tuba wygląda naprawdę klimatycznie i robi wielkie wrażenie. Jedyne, co mnie tutaj troszkę zastanawia, to ten płat żywego mchu, ponieważ chromatopelma lubi mieć sucho, a nie wiem, czy w takich warunkach ten żywy mech sobie poradzi. A kolejne terrarium wysłał nam Max, który ma dwanaście lat. W tym terrarium mieszkają dwa gekony lamparcie. Bardzo fajnie prezentuje się tutaj ścianka. Jest na niej dużo półeczek, na których gekony mogą przesiadywać i zwiększa ich to przestrzeń życiową.
Max nie napisał nam, z czego wykonana jest ścianka, ale jakbym miał obstawiać, to pewnie jest to... Jest to zaprawa do płytek z nałożoną fugą albo coś w tym rodzaju. W każdym bądź razie prezentuje się naprawdę fajnie.
Znalazło się też kilka elementów dekoracyjnych, ale mimo tego jest tutaj troszeczkę pusto i jakbym miała coś zmienić, to dołożyłabym jeszcze trochę elementów dekoracji. O, i nawet widać tutaj mieszkańca na zdjęciu.
Kolejne zdjęcie terrarium otrzymaliśmy od Piotra. No ale tutaj muszę oddać głos Gosi, bo terrarium z taką ilością roślin to jest dla niej istny raj.
No dokładnie, to terrarium to najprawdziwszy wycinek z lasu tropikalnego. Znalazło się tutaj mnóstwo żywych roślin, między innymi storczyk, fitonie, skrytokwiat i neoregelie. Jest to też najprawdopodobniej terrarium typowo pod rośliny, Piotr nie napisał nam, co w nim mieszka. Znalazło się też tutaj bardzo klimatyczne oświetlenie i ścianka z korka. Terrarium jest naprawdę przepiękne i profesjonalnie wykonane. A jeśli miałabym cokolwiek tutaj zmienić, to wiecie co, nic bym tutaj nie zmieniła. Jest super. A zdjęcie tego terrarium przysłał nam Maciek, który ma trzynaście lat. Lokatorem tego terrarium jest kędziorek, czyli Tiltocatl, <laughs> Tiltocatl albopilosus. Można sobie język połamać na tej nazwie, naprawdę.
Pierwsze, co tutaj rzuca się w oczy, to ta grota wykonana z kawałka pnia.
Robi ona naprawdę świetną robotę i dodaje klimatu w tym terrarium. Coś czuję, że chyba podkradniemy ten pomysł. Tylna ścianka wygląda na wykonaną z zaprawy do płytek prawdopodobnie, a boczne ścianki to kora brzozy. Fajnie to się komponuje. O, i widzę, że używasz tych samych miseczek co my. Są naprawdę bardzo fajne. Mm, jedyna taka mała uwaga odnośnie higrometru, który masz stawiony na dno pojemnika. Nie wiem, czy jest ustawiony tylko do zdjęcia, czy tak zawsze go trzymasz, ale jeżeli zawsze, to nie powinien on się znajdować na torfie, bo może wtedy przekłamywać wynik. Powinien być gdzieś umieszczony dużo wyżej.
Są tutaj też jakieś roślinki. Nie jestem do końca pewna, czy to są żywe roślinki, czy sztuczne. Ale jeśli są sztuczne, to wyglądają bardzo naturalnie. Naprawdę bardzo fajna robota. Podoba mi się tutaj, że są aż trzy ścianki. A całe terrarium prezentuje się naprawdę klimatycznie.
Od Kuby dostaliśmy zdjęcie terrarium, w którym mieszka samiczka gekona orzęsionego.
Znalazł się tutaj fikus tępy, sansevieria, bluszcz i z tyłu jest jakaś sztuczna paprotka. Bardzo fajnie, że znalazły się tutaj żywe roślinki, jednak trochę ta doniczka mi tutaj nie pasuje. Myślę, że lepiej by było, jakby ta doniczka była ukryta na przykład pod włóknem kokosowym.
W terrarium znalazła się też bardzo duża tuba korkowa i ścianka z korka, po której gekon może swobodnie chodzić. Ta duża tuba korkowa może posłużyć gekonowi za kryjówkę, ale myślę, że przydałaby się też jeszcze jakaś mniejsza, na przykład z kokosa lub czegoś podobnego. Tak, żeby gekon miał bardziej przytulnie. A nasz pomocniku Draco, co myślisz na ten temat? Chciałbyś tutaj zamieszkać? Oj, widzę, że mu się podoba.
A może fajnie byłoby jeszcze tutaj dodać na przykład jakąś gałąź lub tubę korkową w poprzek terrarium, tak żeby zwiększyć przestrzeń życiową gekona. Ogólnie to terrarium zapowiada się bardzo fajnie i myślę, że po kilku małych poprawkach będzie naprawdę piękne. Kolejne zdjęcia terrariów dostaliśmy od Krzyśka. Dostaliśmy od niego aż trzy różne terraria, ale to nam się spodobało najbardziej. Jest to stepowe terrarium, w którym mieszka brachypelma boehmei. Tutaj właśnie ją widać.
Krzysiek napisał nam również, że po obejrzeniu naszych odcinków zaczął montować oświetlenie L E D w terrariach, co bardzo nas cieszy. Dodał również, że jest teraz bardzo zadowolony, bo dużo łatwiej jest mu obserwować pająki.
W stepowych terrariach bardzo fajnie wyglądają suszone trawy i dokładnie to tutaj się znalazło. Jest też tutaj spory korzeń, pod którym może ukryć się pająk. Tutaj bardzo podoba mi się, że podłoże to nie jest zwykłe włókno kokosowe, tylko właśnie mieszanka włókna z wermikulitem i jakimiś kamyczkami. Dzięki temu już nie trzeba tutaj dodawać zbyt wielu dekoracji, bo same podłoże wygląda bardzo naturalnie.
Terrarium prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Może jedyne, co byśmy dodali, to jakąś ściankę z tyłu. Myślę, że glina byłaby tu dobrym materiałem, ale to już naprawdę kwestia gustu. Ogólnie to bardzo dobra robota. I myślę, że lokator też jest bardzo zadowolony.
Od Mateusza dostaliśmy zdjęcie terrarium, w którym mieszka Lampropeltis nelsoni, czyli lancetogłów mleczny. I pierwsze, co tutaj rzuca się w oczy, to oczywiście ta duża roślinka. Jest ona co prawda sztuczna, no ale u węża bardzo ciężko byłoby otrzymać żywą roślinkę takiej wielkości.
W terrarium znalazły się również jakieś ozdoby. Jest to chyba jakaś miseczka połączona razem z kryjówką. W każdym razie dosyć fajnie to wygląda. Z tyłu mamy kryjówkę. Jako podłoże został zastosowany tutaj lignocel. Nie wygląda on może zbyt naturalnie, ale jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i praktyczne zastosowanie, jest on zdecydowanie najlepszym podłożem. No jeszcze w lewym rogu pod terrarium możemy zauważyć matę grzewczą, więc pewnie tutaj znajduje się strefa ciepła.
Niestety, jeśli chodzi o urządzanie terrarium dla węża, to możliwości są troszeczkę ograniczone, głównie ze względu na bezpieczeństwo węża. To terrarium wygląda bardzo schludnie i estetycznie. I jest z pewnością bardzo bezpieczne dla węża, a to jest przecież najważniejsze. A teraz przyszedł czas na nasze ulubione terraria z tego odcinka, który wysłał nam Dawid. Zdecydowaliśmy się też pokazać aż dwa jego terraria, ponieważ nie umieliśmy się zdecydować, które bardziej nam się podoba. Dawid napisał nam, że to terrarium montował sam od zera, razem z kuzynem.
Jedna z rzeczy, która nas tutaj zaciekawiła, to ta ścianka na zewnątrz terrarium. Z jednej strony ogranicza ona trochę widoczność środka, ale z drugiej robi bardzo fajny, ciekawy efekt. Trochę jakbyśmy podglądali pająka na jakiejś wystawie albo czymś podobnym. Zaprawa została użyta tutaj nawet na zewnątrz terrarium, co jeszcze bardziej potęguje efekt. Jedyne, nad czym bym trochę popracował, to może jedynie nad estetyką wykończenia. Ale i tak robi to piorunujące wrażenie.
A jeśli chodzi o wystrój w środku, mamy tutaj porozrzucane korzonki i czaszkę. Znalazła się tutaj też miseczka z wodą. Z drugiej strony terrarium znalazł się szkielet jakiegoś zwierzęcia. Mamy też kilka innych dekoracji. A tutaj mamy kolejne terrarium przesłane przez Dawida. Mieszka w nim samica xenesthis immanis. Mamy tu przede wszystkim mnóstwo żywych roślin, jest też kryjówka z tuby korkowej.
Sami musicie przyznać, że robi to ogromne wrażenie. No i jeszcze tak prezentuje się terrarium z włączonym oświetleniem. Naprawdę, Dawid, świetna robota.
Kolejne terrarium przesłał nam Mateusz. Jest to terrarium, w którym zamieszkuje modliszka Sphodromantis gastrica. Mateusz wykonał to terrarium razem z pomocą taty od zera.
Bardzo ciekawie wykonane terrarium. Dolna i górna ścianka wykonane są prawdopodobnie z płyty O S B. W górnej ściance widać również wyciętą wentylację. To bardzo dobrze dla modliszki. Za to boczne ścianki i przednia wysuwana są wykonane prawdopodobnie z plexiglasu albo ze szkła, ciężko tutaj stwierdzić. Dzięki takiemu rozwiązaniu można obserwować modliszkę ze wszystkich stron.
Jest to przede wszystkim bardzo praktyczne rozwiązanie, jeśli chodzi o modliszki. Tutaj widzimy, że na całej powierzchni górnej ścianki jest podklejona siatka, dzięki czemu modliszka zawsze się może o nią zaczepić. Jest to bardzo istotne, ponieważ wtedy bez problemu może przejść wylinkę. Na dole rozłożone są ręczniczki papierowe. Nie jest to najpiękniejsze rozwiązanie, ale jest bardzo praktyczne. Przy sprzątaniu wystarczy je wyjąć, wyrzucić i włożyć nowe. A jako dekorację mamy tutaj ściankę z kory dębowej. Są na nią przyklejone sztuczne roślinki. Wygląda to całkiem estetycznie i fajnie.
Jeżeli chodzi o terraria dla modliszek, to mamy tutaj naszego eksperta. Profesorze?
Co? Takie terrarium? Już tam pędzę mieszkać!
No to teraz myślę, że może się spodziewać Stefana w swoim domu.
A to terrarium przysłał nam Krzysiek. W terrarium zamieszkuje Pterinochilus murinus usambara. Kiedy Krzysiek przysłał nam to zdjęcie, od razu pomyślałam, że brakuje tutaj chyba czegoś zielonego. Ale kilka dni później Krzysiek przysłał nam jeszcze jedno zdjęcie i w terrarium był zasadzony już sukulent.
Za kryjówkę dla Murinusa służy suchy korzeń, a na tył terrarium została wklejona sprasowana kora. Bardzo minimalistyczny wystrój, ale też bardzo estetyczny. Myślę, że pająkowi jest tu dobrze.
Jest to bardzo fajnie wykonane stepowe terrarium. Oczywiście, kiedy Murinus już tutaj zamieszka, zostanie ono w większości zapajęczynowane. Bardzo jestem ciekawa, jak wtedy będzie wyglądać.
Także Krzysiek, liczymy na jakąś aktualizację.
A to zdjęcie przesłał nam Igor. Igor przerobił własnoręcznie stare akwarium wraz ze swoim tatą na nowe terrarium dla Caribeny wersji kolor.
Ciężko po samym zdjęciu stwierdzić, z czego jest dokładnie wykonana ta ścianka. Prawdopodobnie z pianki albo z zaprawy do płytek. W każdym razie razem z tym zatopionym korkiem daje to całkiem fajny efekt. Jest nawet w niej miejsce specjalnie przygotowane pod rośliny. Klimatu również dodają tutaj liany.
Jest tutaj zasadzony skrytokwiat oraz trzykrotka. Mi się bardzo podoba. A na tym zdjęciu możemy zobaczyć, jak wygląda terrarium, kiedy Caribena już stworzyła tam swoje gniazdo. I to już wszystkie terraria w tym odcinku. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za wszystkie zdjęcia, jakie nam wysłaliście. Wśród zdjęć przesłanych przez Was było jeszcze bardzo wiele pięknych aranżacji i jest nam bardzo przykro, że nie daliśmy rady ich wszystkich pokazać. Naprawdę nie spodziewaliśmy się tak dużej ilości nadesłanych przez Was zdjęć. A jeśli film takiego typu Ci się podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i napisz nam o tym w komentarzu. Wtedy będziemy częściej starać się robić odcinki z oceną Waszych terrariów. A żeby nie przegapić innych naszych odcinków, koniecznie zostaw teraz subskrypcję i kliknij w dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.